Spokojnie. Nie chciałeś być w moim reportażu, ale jednak będziesz. Yo!
Tak?
Pawełku, dzisiaj jesteśmy na spacerku w jednym z wielkich miast, nie? Co ci ten pomnik przypomina?
No. W sumie nic.
Jednak ci coś powinien przypominać.
Co?
Bardzo znany pomnik.
Nie wiem.
Nie znasz?
Nie.
Słuchaj, jesteśmy pod pomnikiem Monte Cassino. A wiesz, dlaczego cię tu wziąłem?
No.
Zgadnij.
Bo lubisz ze mną przebywać czas.
To znaczy, myślałem podobnie. Nie, pokażę ci dzisiaj, kurde, piękną, piękną miejscówkę.
Tak?
Jak ją znajdziemy oczywiście. Dostaliśmy fajne namiary, idziemy obejrzeć przedwojenny schron prezydenta. Nie PRL-owski, ale przedwojenny, więc za chwilkę wchodzimy. Ja już, kurde, koszulka, bo tam będziemy w podziemiach. Kolega tu bardziej przygotowany. Pod moro. Cóż, szukamy tego miejsca.
Masz kolegę dawał.
A za nami pomnik. Paweł, idziesz przodem. Niezwykłe to, że ten, ale w tym parku jest to fajne miejsce, do którego zmierzamy. Solidnie ukryte jeszcze. Mało ludzi o tym wie, a my dzisiaj będziemy to eksplorowali, nie? Nie wiem, jak to jesienna Warszawa powitała nas spadającymi liściami.
Skoczyliśmy.
My już tutaj dostaliśmy namiary od zaprzyjaźnionej grupki, gdzie to jest i zobaczymy. Ale dziewczyny jeszcze w spódniczkach chodzą. No cóż, można jeszcze to troszkę liści. Podekscytowany Paweł?
Zobaczymy.
Masz dobre buty? Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie ucieczki.
No też mam nadzieję taką. Tu jest jakiś zamek.
O, piękny zamek. Chodź, zobaczymy, co tam się jeszcze dzieje. Nieźle ukryty. Nie wiem, dlaczego w tym miejscu. Nie wiem, dlaczego ten obiekcik był w tym miejscu. Ale już widzę, że jest fajny zamek. Nie zagłębialiśmy się tutaj w historię tego. To jest taki troszkę materiał ze spontanu. Z taką wizją, bo tych obiektów czasami jest dosyć dużo. Piękny park. A tutaj gdzieś ukryty schron prezydenta przedwojenny. Ale piękne miejsce. Tutaj naprawdę ukryte w parku. Zaraz idziemy. My tutaj, korzystając z GPS-a, dokładnych współrzędnych, zmierzamy do tego miejsca. Pięknie tu jest, nie? Parki się całują. A my sobie eksplorujemy.
Zrób jakieś takie dziwne ten zamek, naprawdę zobacz.
Co? Zobacz, jakie ptaszki.
A zobacz, co tu się robi.
A tutaj niestety korzystają z wiosennego trybu ptaszki. Paweł, akurat teraz ty dysponujesz tym miejscem daleko jeszcze?
Jeszcze nie, 40 metrów może.
40 metrów, ale to będzie ciężkie do znalezienia, mam nadzieję.
Lekkie.
Jak wszystko. Tu gdzieś jest wejście do tego naszego miejsca, gdzie... Tak? O. Czyżby to było gdzieś w tych krzaczkach? Tak schowane miejsce, bardzo strategiczne dla starych czasów. To nie są budynki PRL-owskie, to są budynki przedwojenne. O, coś tu jest. Widzę charakterystyczne wywieczniki. Widzę dużą tą. Tak, pod nami coś jest. Pod nami coś jest. Wielka góra.
I tu jest to.
I tutaj prawdopodobnie jest obiekcik. Co cóż, teraz szukamy wejścia. Może tego nie pokażemy, jak to wygląda. Ale tu jest ufortyfikowana, widać górka. Widzisz, Paweł? Charakterystyczne?
No.
Niby park. Ludzie niedaleko. Nie spodziewający się, że pod nimi był taki obiekt. Czy ty, Paweł, to widzisz? Ludzie sobie tu spokojnie grają w karty i nie domyślają się, że pod nami jest jakiś stary obiekt ukryty pod tym. Ty już widzisz tę górkę, nie? Musimy znaleźć tu wejście, bo to prawdopodobnie jest schowane. No my zaraz to będziemy ogarniali gdzie. Góreczka jest dosyć wysoka, stroma. Ludzie spokojnie sobie tutaj siedzą. Nie spodziewają się, że tutaj na tej górce jest coś, co jest bardzo ciekawego. Paweł, jesteś podekscytowany? Za chwilkę będziesz wchodził w nieznane.
To chyba Nie no. W parku wyszukiwania.
Tak? No tak, takie coś, tego się nigdy nikt nie spodziewa, Paweł, dlatego mam nadzieję, że to cię bardziej zainteresuje i wciągnie w te wszystkie rzeczy.
Dosyć duże, zobacz, tam
No jest bardzo duże. To jest powierzchnia bardzo duża. Nie ma nigdzie wejścia, ale ja za chwilkę użyję szarych komórek i prawdopodobnie znajdę się pod ziemią, mam nadzieję. Paweł, no obchodzimy tak ten teren, kurde, gdzie jest ten obiekt. Jeszcze raz ci go pokażę. Tutaj na wprost nas widać tą górkę, teraz z niej schodzisz, nie? Zobacz, tam są wywieczniki. Ludzie pewno nie wiedzą, że tu coś jest, tak?
No na pewno.
Nie masz pojęcia, gdzie tu wejść, tak?
No nie no.
Mam użyć swoich szarych komórek?
Użyj, użyj.
Dobrze, teraz szare komórki zaczynają pracować. Nie ma tu nigdzie oficjalnego na tym podgórzu wejścia do obiektu. Po prostu tak sobie obiekcik jest pod tą górką, a my sobie szukamy tutaj wejścia. Ja za chwilkę skorzystam, że tak powiem, z szarych komórek i spróbuję pomyśleć, gdzie jest to ukryte wejście. Ale górka wygląda tak, niepozornie, w jednym z większych parków. Zdradzę miejscówkę w stolicy Polski, czyli w Warszawie. Tutaj gołębie, kończy się ścieżka, jakieś takie wiatraczki tutaj, tutaj. I nie ma oficjalnego wejścia. Czy my tam wejdziemy? Zostańcie z nami do końca, bo za chwilkę obudzą się w nas czarne moce i wjeżdżamy pod spodem. A na pewno będzie ciekawie, bo to są obiekty przedwojenne. Już jestem, zdobywając informacje o tym obiekcie. Jest bardzo dobrze zamaskowane wejście. Powiedzmy, że weszliśmy jednym takim włazem niby wodociągowym. A tutaj to wszystko jest bardzo niewidoczne. Jest zamurowane. Nie było takiej możliwości, żeby z górki widać, że to jest w ogóle inne wejście. I cóż, wchodzimy do tego opuszczonego, starego obiektu, w którym miały się ukrywać władze. Wszystko naprawdę bardzo stare. Stary piec. Paweł niestety do mnie nie dołączył. Miał problemy z wejściem, ale ja postanowiłem sam tu zeksplorować. Stara skrzynka. Wszystko z wilgoci dostało dosłownie rozszczelnienia. Widać o tym, że ten budynek jest jeszcze prawdopodobnie przedwojenny. Taką dostałem informację, nie miałem możliwości sprawdzenia tego. Takie wejście z marszu. Po tych kurde. Tutaj nie można wejść, a może spróbuję jeszcze wejść. Coś tam jest. Idę sobie dalej głębiej w obiekcik. To jest wszystko nad parkiem, gdzie ludzie pewno nie mają pojęcia, że to coś takiego jest. Pomieszczenia różnej maści. To prawdopodobnie są takie do przeciwwilgociowe ogrzewacze. Tutaj znowu charakterystyczny strop, oznaczający, że naprawdę to jest bardzo stary obiekcik. A ja sobie idę dalej. To jeszcze w PRL-u prawdopodobnie było restrukturyzowane. Coś tutaj może zmienione drzwi, różne rzeczy, żeby to miało jeszcze jakieś zastosowanie. Cóż tu powiedzieć o tym obiekciku? Wszystko wygołocone, puste. Tu jest prawdopodobnie drugie wejście. Tu jest ewakuacyjny właz. Pewno też gdzieś zamaskowany w tym całym parku.
Następne pomieszczenie. Nic szczególnego. Poza tym, jakie ciekawostki mogą znajdować się w dużych parkach, gdzie bawiące się do góry dzieci nie mają pojęcia o tym, że tu coś takiego może być. Tu jeszcze filtrowentylacja, to PRL-owska. Tutaj jest to charakterystyczne wejście. A to było to zastawione wejście. I tak to wszystko kończy się tutaj. Nic tu szczególnego nie natknąłem się. Poza tym, że ciekawostką jest tak, że nad nami jest pięknie żyjący park, gdzie dzieciaki się bawią, gdzie jest normalne życie. A tutaj taka ciekawostka. Znajdujący się taki obiekcik podziemny. Tu jeszcze można zobaczyć. Urząd Wojewódzki w Warszawie. Numer inwentarzowy. A ja chyba sobie stąd wychodzę, bo co tu będę robił? O, widać jakie grube pręty zastosowane. Technika do uszczelnienia, wzmocnienia tego stropu tutaj, żeby w razie uderzenia jakimś tam pociskiem wytrzymał. No to były kiedyś czujniki, ale niestety były. No i wychodzę tym charakterystycznym wyjściem drugi raz. Takie rządowe poręcze. Ja wbijam się już do góry, bo co tu jeszcze? Paweł! Szkoda, że nie byłeś. No.
Tak szybko?
Żałuj, że nie przeszłeś.
Czemu?
Kurde, wiesz co tam znalazłem?
Co?
O Jezu. Będziesz musiał zobaczyć w moim materiale.
Co znalazłem?
<laughs> Logo PRL-owskie. No nic, wychodzę. Paweł mi pomoże.
No poczekaj.
Takie włazowe wejście.
Czekaj, uważaj na głowę.
Nikt by nie pomyślał, że pod spodem jest taki obiekcik.
Weź tam się odsuń się. Odsuń się na chwilę.
No, odchodzę.
No idź. Chodź.
I moja śluza do wejścia. A pod spodem ostatni widok wejścia. I co znajduje się w parkach? Kto by się kapnął, nie? I cóż, Paweł, uciekamy z tego parku. Ty nie weszłeś do środka, no żałuj, ale będziesz mógł obejrzeć reportaż.
Ale to nie jest to, że się nie zmieściłem, tylko
Już nie udawaj, nie udawaj.
po prostu to jest tak, że to nie jest tak, że to każdy sobie może wchodzić.
Tak? No właśnie, to znaczy tylko mogą specjaliści wchodzić.
Nie o to chodzi, o to chodzi, że dużo ludzi strasznie tam było, a ja tak na obcince bardziej stałem.
Trzeba mieć papiery. Rozumiem. Zapraszam niedługo do moich następnych reportaży stricte związanych bardziej z PRL-em. My tymczasem uciekamy z tego parku. Piękny park. Być niedaleko siedziby prezydenta.
Zobacz, co to jest.
Idziemy z tej przechadzki.
To jest
Mam nadzieję, że ten mały reportażyk ukazujący, co znajduje się czasami pod parkami, był troszkę ciekawy. Nie było może dużej eksploracji, I proszę, zapraszam do subskrypcji mojego kanału Śladami PRL, który cały czas się rozwija.
Pałac Prezydent Warszawy.
Wojaże są cały czas, ciekawe tematy. I jak ktoś chce być na bieżąco, to zapraszam. Yo, do usłyszenia.
Tędy jechaliśmy.